Witam wszystkich w lesie, ponownie na grzybkach. Jestem w nowym lesie, tutaj gdzie powinno być sporo podgrzybków niemek, o ile oczywiście nikt inny wcześniej ich nie wykosił przede mną. No ale były takie lata, że było tutaj tego całkiem sporo, zwłaszcza takich malutkich podgrzybków, albo po prostu natrafiłem w taki czas, kiedy one akurat były i nie zdążył ktoś inny ich wyrwać. No ale zaraz zobaczymy, czy jednak coś tutaj będzie, czy trzeba będzie się przejechać troszeczkę dalej. No jak tu będzie dużo, to zostanę tutaj, jak będzie mało, to pojadę w inne miejsce. Czasu mam sporo, więc nigdzie mi się nie śpieszy. Więc czas polowania na grzyby zacząć. No i już upolowałem pierwszego grzyba. Podgrzybek. Takich trochę mniejszych zazwyczaj tu było całe mnóstwo. Czy będzie dzisiaj? Zaraz się okaże. Jakoś mało tych grzybów tu dzisiaj jest. Widziałem sporo naciętych korzeni, więc ktoś tu był przede mną. Na razie czwarty podgrzybek. Kiepsko dzisiejsze zbiory widzę. No ale jeszcze trochę pochodzę. Nigdzie mi się nie śpieszy, a może jeszcze jakieś grzyby będą. Mam taką nadzieję. Po długim poszukiwaniu jest kolejny, ale nie widać tych takich malutkich, jakie zazwyczaj tu były. Może ktoś z dobrym wzrokiem tutaj chodził i je powyciągał przede mną. No jednak gdzieniegdzie się da natrafić. Zamiast tych małych to widzę, że są takie większe. Ale wszystko pojedyncze sztuki. Ale może uda się jeszcze znaleźć po kilka sztuk naraz. Ciach. To chyba będzie największy w dzisiejszym dniu. Chodź tutaj. No, nawet zdrowy. I ładnie wygląda.
Z dobre 10 minut już chodzę. Żadnego grzyba. Jest sporo takich niejadalnych. Nawet ludzi tutaj nie ma. Cisza jak makiem zasiał. No ale nie ma grzybów, to nie ma grzybiarzy. Tylko ja. To chyba będzie dzisiejszy największy grzybek. Tak sądzę. Chodź tutaj. No i nawet dobry powinien być. Wielka noga. Zamiast małych grzybów zbieram duże. Dziwne. Tego dziadostwa to rośnie tutaj mnóstwo. Co kilkanaście metrów. Czasami po kilka sztuk. Teraz pokażę małą kolonię grzybów. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, żeby nie rozdeptać, siódmy, ósmy, dziewiąty, to nie koniec, dziesiąty, 11., 12., gdzieś tu jeszcze widziałem, 13., 14. i 15. Wow! No to tutaj na pewno nikogo nie było wcześniej. I wszystkie moje. Super. No i wpada nowy rodzaj grzyba, czyli niemka. Jedna sztuka i druga sztuka. Takie świeżo wyrośnięte. Także są tak pozawijane. Normalnie to się rozwijają jak takie wielkie kapelusze, jak kołpaki samochodowe. I tak fajnie niedawno było. Teraz znowu trafiam na same pojedyncze sztuki.
Ale zawsze coś do przodu. O jedną sztukę. A tak wygląda 40. podgrzybek dzisiejszego dnia. Taki powiedzmy średni, zdrowy, bardzo fajny. Tutaj widzę, że kolejne kilkanaście sztuk się chowa. Jeden tu jest w jagodzinach, drugi, trzeci. Tu niby jest, ktoś go może wyrwał. Czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Gdzieś jeszcze? Żebym jeszcze tego nie rozdeptał. No ale 8 sztuk blisko siebie. Całkiem fajnie. Więcej nie widać. Więc ciachamy. A jeśli chodzi o jagody, to jeszcze gdzieniegdzie są. Tu widzę kilka krzaczków, całkiem sporo. Więc jeszcze da się nazbierać. Chociaż raczej już jest mało, a dużo to są takie malutkie. Ale są. Początkowo myślałem, że nic z dzisiejszego dnia nie będzie. Jak to były takie pojedyncze grzybki i ciężko jeszcze w dodatku je znaleźć. No ale później im dłużej zbierałem, tym coraz więcej ich było. No ale po tej stronie lasu chyba to już wszystko. Trzeba się przejść na drugą stronę ścieżki, do drugiego lasu. Tutaj zazwyczaj było grzybów nieco mniej niż po tamtej stronie, ale może w tym roku będzie odwrotnie. Więc szukam dalej. No i po kilku metrach po tej stronie lasu mam pierwszego podgrzybka. Tutaj fajny. Tutaj też może być. Także może coś po tej stronie jednak wyrosło i czeka na mnie. Tutaj widzę, że chyba będzie też nieźle. Całkiem spory podgrzybek, ale już w oddali coś tam widzę jeszcze. Jeszcze jeden.
Jest i trzeci. Tutaj czwarty. Może jeszcze gdzieś? No ale cztery blisko siebie też jest ok. No nie widać piątego. Ale dobrze, że są te cztery. I to całkiem spory. A tak wygląda 60. podgrzybek w dniu dzisiejszym. Mniejszy od poprzednich, ale bardzo fajny. Mała zagadka. Gdzie tutaj jest grzyb? W którym miejscu on stoi? Nie widać? Ja widzę. Tu się schował. Całkiem spory. Zaraz zobaczymy, czy jest dobry. Ła. No tutaj jest bardzo dobry. Korzeń też. Kapelusz też. Całkiem sporych rozmiarów. Bardzo fajny. Nigdy się przede mną nie chowajcie. I tak was znajdę. Zawsze. Dosłownie 2 metry dalej. Ten już nawet się nie chce chować. Jest na wierzchu. Troszeczkę nadjedzony. Też całkiem spory. Bardzo fajny kapelusz. Pan ma. Panie podgrzybku. No po tej stronie lasu trochę grzybków było. Sądziłem, że będzie mniej, a tu całkiem spore ilości i sporych rozmiarów. Jeszcze trochę się przejdę brzegiem lasu. Może coś zauważę. Już na te drugie miejsce nie będę dzisiaj jechał. To mi w zupełności wystarczy. Nieźle też wiadro ciąży. W razie czego mam drugie. Jakby było jeszcze więcej. Chyba że rzeczywiście tutaj po drodze spotkam większe ilości. To zaraz pokażę. Chociaż sądzę, że raczej już nie będzie nic ciekawego. Może jakieś małe pojedyncze sztuki. No dzisiaj pogoda nie jest zbyt fajna na zbieranie grzybów. Słońce mocno praży. Masakrycznie. Zero wiatru. Nie lubię w taką pogodę zbierać grzybów. Wczoraj, przedwczoraj było fajnie. Słońce świeciło lekko, ale było dużo chmur, więc było zaciemnienie. Był wiaterek, chłodno. I tak można zbierać. No ale trudno. Taki dzisiaj jest dzień.
No i tu widzę dwa kolejne grzybki. Jeden większy, drugi mniejszy i mam równo 70 sztuk. Jak na razie. A nie, jeszcze tu jest. 71. Po tej stronie znalazłem jeszcze jednego małego kurdupla. No i powoli przechodzimy na drugą stronę. Może coś jeszcze tutaj wypatrzę. I powoli zbliżać się będę do roweru i kończył dzisiejsze grzybobranie. Ja jestem zadowolony, jak na razie. Podsumowanie dzisiejszego polowania na grzyby. 73 podgrzybki oraz 3 niemki. I to wszystko. Za kilka dni zapewne będę też na grzybkach, chociaż może trochę nieco później. Przez kilka dni ma też coś padać, więc może coś nowego wyrośnie. Mam taką nadzieję. A z dzisiejszego dnia na pewno jestem bardzo zadowolony. Więc do następnego filmu. Też o grzybach z lasu. Koniecznie pozostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.